To miała być rzeź. 60 tysięcy wojsk moskiewskich przeciwko 30 tysiącom żołnierzy Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Przewaga ogromna. Moskwa była pewna zwycięstwa. A jednak to właśnie tutaj, pod Orszą, historia odwróciła bieg. Hetman Konstanty Ostrogski wiedział, że frontalna walka to samobójstwo. Rozkazał udawać odwrót. Moskwianie ruszyli w pościg, wpadli w pułapkę. Gdy ich szyki rozciągnęły się na bagnistej równinie, Ostrogski dał znak. Z jednej strony uderzyła jazda litewska, z drugiej polska husaria, a w środku huk artylerii. Z ukrycia wystrzeliły działa. Żelazo, dym i ogień uderzyły w serce armii wroga. Moskiewskie szeregi pękły jak szkło. Zapanował chaos. Nie było ucieczki, nie było szans. Kiedy kurz opadł, pole pod Orszą pokrywały tysiące ciał wroga. Moskwa straciła około połowę armii, Rzeczpospolita niecały 1000 żołnierzy.